Czekaj, bo tu będzie trudno znaleźć tu. Czekaj, bo tu Holender wie, gdzie to jest. Drzewo na drzewie, może tu, może nie tu. To jakby gdzieś tam nawet jeszcze w prawo chyba, nie, poczekaj. No to gdzieś tutaj, nie wiem, na którymś z tych drzewach tu będzie.
Stój, Iduś, stój. Ale drzewo na drzewie, gdzie masz drzewo na drzewie?
Drzewo na drzewie.
Jak drzewo na drzewie? To jest jedno drzewo. Orzech.
Czekaj, popatrzymy. No to jakieś takie ślady były wydeptane, ale... O siedem metrów to tak jakby gdzieś tu, tu.
Czekaj, Misio.
Tu jest jakieś drzewo na drzewo.
Bo to mogą być dwa drzewa.
O, jest tu coś?
Jak jest drzewo na drzewie.
Jest! Znalazł Mati! <laughs> Znaleźliśmy drzewo na drzewie!
Brawo, Mati!
Nic takiego. Ale ja to znalazłem.
No ale, ale fajna, ta skrytka to fajna jest.
W drewnie.
No to chodź, pokażę. No i pokaż powolutku.
Poczekaj, gdzie masz to?
Przejdź.
Tutaj.
Przejdź po tych krzakach.
Wykałaczek.
Drzewo na drzewie.
<laughs> Drzewo na...
O dio.
Idź powolutku, no No idź.
Kameruję was.
Idziemy, idziemy, drzewo na drzewie.
Geocaching.
<laughs>
Dobra, stój, Iduś, stój, stop. No stójcie. Tylko nie wylej.
To są drzewo na drzewie.
No jak to było postawione?
Zaraz ci pokażę, mama.
Tutaj.
Dobra, no stójcie, stójcie, stójcie ładnie.
Czekaj, daj mi, zapiszemy.
Iduś. <laughs> Poczekaj, Iduś. Misio.
Miesio, ja tylko cię z tych krzaków wyciągnę.
Gdzie który jest?
I tyle.
I to jest
Później idziesz sam.
czwarty, tak?
Krzoki.
Nie, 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 ja tu nie będę cię niosła. Tu może stać.
Dobra. Zwinąłeś to ładnie, żeby weszło? Za słabo. O, za słabo zwinąć. Musisz mocniej zwinąć. Trzymaj. Trzymaj to.
Trzymam to. Trzymaj tamto. Trzymaj siamto.
Nie popychaj Miesia.
O, tutaj. Tylko tyle? No.
Tutaj to nawet byśmy nic nie wsadzili, mamy.
W jednym.
W jednym.
W jednym.
Na pamiątkę będzie jest jakieś tysiąc czterysta, ale to tam chyba nie będzie.
Jedynka jest jakaś jedynka. W jednym, że... Miesio, stój, nie przechodź tutaj. Dobra.
Pod górą znajduje się tablica pytająca zwycięstwo w bitwie.
Iduś.
Skrytka. Pojemnik mikromagnetyk.
Iduś, wracaj tu.
Mikromagnetyk. Idź, chodź tutaj z tej strony, już, na trawkę.
No idź, wejdź tam na górę. No wejdź tam na górę, no wejdź, wejdź. Wejdź na górę, tu szukaj, tu szukaj. Tu i szukaj tam.
Mikromagnetyk.
I szukaj tam. Stań sobie tutaj i stój sobie. Ładnie nóżkami. O ty, jaki ty jesteś pogra... Wychodź tam ładnie, wychodź.
W jednym.
Może w tym, może w tym już w tych przypulsach ty. Patrz pod spodem, czy nie ma.
Widzicie?
Widzisz coś?
O, Ania znalazła.
O, Ania już patrzyła. Brawo!
Eee, brawo, patrz.
Ja przed tym zobaczyłam to, nie wiem.
Eee, Ania znalazła. Eee, Ania wy znalazła.
Jest! Stój, Miesio, wracaj tu.
Łapka.
Miesio.
O, tutaj więcej jest, ma tu jest nawet z tym.
Mama, mam.
Widzisz, znalazłaś, widzisz? Brawo, Ania. Mieszko.